Na, jak, na jakiej podstawie pani twierdzi, że jesteśmy w tej chwili zagrożeni przez Rosję?
No na podstawie na przykład e, ataku Rosji na Polskę w dwa tysiące dziesiątym roku, dziesiątego kwietnia.
By, był atak, jaki był atak na Polskę?
Zabicie polskiego prezydenta na pokładzie samolotu.
Ależ pani redaktor, bardzo panią przepraszam. No nie można takich rzeczy mówić. Przecież nie ma pani, nie ma pani cienia na to dowodu.
No jak to nie może?
Ja wiem, że pani w tej sprawie ma zupełnie inne zdanie, żeby traktować jakieś domniemania przez jakichś tam podejrzanych profesorków z Ameryki sprowadzanych, podsycane.
Ale jakich podejrzanych profesorków? O, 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 o kim?
No, no jakiś tam Nowaczyk czy Binienda, pies z kulawą nogą, nikt nie słyszał.
Ale to są, nie, no nie to, że pies z kulawą nogą, dlatego że Binienda po pierwsze jest doradcą Obamy, po drugie ma jedno z najsławniejszych laboratoriów.
Ale jakim on jest doradcą Obamy, on, on to sam to mówi.
Oczywiście, no nie sam to mówi, tylko jest to faktem. A poza tym, panie profesorze, przepraszam, ale to nie jest kwestia wiary, tylko kwestia faktów. A fakty są takie, że nie ma, panie profesorze, ale ja tylko dokończę, nie ma innego naukowego możliwego uzasadnienia na rozpad tego samolotu, jak tylko seria eksplozji.
Powiem pani, nie...
I to jest faktem.
Pani powtarza bójdę, którą się tutaj puszcza w ruch, karygodną bójdę, ale pani redaktor, o tym nie
Rzeczywiście nie mamy... To nie jest bójda, ale to nie jest... Ja mam inne dowody, na przykład przekazanie wszystkich archiwów przez generała Bułę w dziewięćdziesiątym pierwszym roku do Rosji, których wszystkich archiwów polskich, czyli tak naprawdę Rosja ma trzymanie na wszystkie autorytety, tak zwane autorytety życia publicznego w Polsce.
powinniśmy trzymać i na prawo, i na lewo, i na wschód, i na zachód dobre stosunki.
Ale, ale jak można dobre stosunki z kimś, kto zabił prezydenta polskiego, trzymać?
Pani, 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 pani redaktor, jeżeli pani jeszcze raz takie oszczerstwo wobec, wobec Federacji Rosyjskiej powtórzy, że Federacja...
Panie profesorze, to nie jest oszczerstwo.
Czy pani nie rozumie, co pani powiedziała przed chwilą?
Ja doskonale rozumiem, co powiedziałam. Mam na to dowody.
To znaczy to, co pani powiedziała, jest działaniem na szkodę Polski, bo jest szczuciem opinii rosyjskiej przeciwko Polakom.
Nie. Nie, panie profesorze, mówię o faktach.
O jakich faktach?
O tym, że na terenie Rosji w dwa tysiące dziesiątym roku, dziesiątego kwietnia, w wyniku serii eksplozji zginął polski prezydent i dziewięćdziesiąt sześć osób bardzo ważnych dla polskiego państwa.
Proszę pani, o tych, o tych eksplozjach gada ten rzekomy profesor Nowaczyk, który w Polsce oblał habilitację i się przeniósł do Ameryki.
Nie gada rzekomy profesor Nowaczyk, ale panie profesorze, to jest bardzo, to jest oszczerstwo. O serii eksplozji mówi bardzo wielu profesorów, którzy z wielu dziedzin nauki udowodnili.
Kalibru Nowaczyka. Wielu profesorów, pani profesor, pani redaktor, pani redaktor, przepraszam, ja teraz mówię.
Ale panie profesorze,
Na profesorach ja się lepiej znam niż pani.
No to porozmawiajmy o faktach.
No proszę, ale wie pani, ja myślę, że są inne sprawy.
A ja myślę, że to jest bardzo ważna sprawa.
Ale to nie jest żadna ważna sprawa, to jest sprawa sztucznie rozdymana.
No to jest bardzo istotne. To jest sprawa... Nie! Panie profesorze, to jest śmierć polskiego prezydenta.
Nie chcę w to wchodzić. Proszę?
To nie jest, to nie jest jakaś nieważna sprawa.
No, no nie, no. A czy ja mówię, że jest nieważną sprawą?
I nie sztucznie rozdęta. To jest bardzo istotna sprawa. Jest mnóstwo dowodów.
Jak jest mnóstwo dowodów, to znaczy, że nie ma żadnego dobrego.
Nie, no to po, podam panu kilka ważnych, to podam panu kilka zasadniczych.
To jest taka zasada. Przy chwileczkę, proszę pani, ja mówię. Kiedyś z kolegą Musiałem zajmowaliśmy się parapsychologią. Mnóstwo jest dowodów na zjawiska psi, tak zwane parapsychiczne.
A ja nie mówię o parapsychologii.
Dlaczego? Nie, nie, ja mówię nie o parapsychologii, tylko o logice. Otóż jest taka zasada w logice. Jak nie masz żadnego dobrego dowodu, to zasypuj ich dziesięcioma czy stoma dowodami. To tak było już, już na przykład ze sprawą Dreyfusa kiedyś we Francji.
Ale to pan profesor nie chce się dowiedzieć o tych kilku, tych kilka, poznać tych kilka zasadniczych faktów. Ja nie mówię o setce jakichś nieważnych, nieistotnych faktów. Ja mówię o kilku zasadniczych. I nie mówię tutaj o parapsychologii, tylko mówię tutaj o matematyce, o fizyce, o chemii, o y, analizach porównawczych.
Toż pani nie ma zielonego pojęcia ani o matematyce, ani o fizyce, więc niech pani nie zawraca mi głowy.
No akurat, y,
Przepraszam panią.
akurat w tym wypadku...
Ja, ja mogę rozmawiać o matematyce i o fizyce z kimś, kto ma jakieś pojęcie o tym, ale co pani się zna z fizyki?
W tym wypadku może się pan myli troszeczkę, bo akurat w tym kierunku to nie jest istotne już, jaki akurat kierunki ścisłe.
Bo mogę zaraz przeprowadzić tutaj mały egzamin na ten temat, jeżeli pani sobie życzy.
Panie profesorze, nie trzeba przeprowadzać egzaminu. Byle dziecko wie, jaka jest natura zniszczenia, czy coś zostało zgniecione, czy rozerwane. Bez egzaminu profesorskiego można to powiedzieć. Po pierwsze. Po drugie, wiadomo, że samolot, który z pewną prędkością, która jest podana w raportach M A K u, uderza w podmokły grunt i nie zostawia krateru, to to jest wbrew prawom fizyki. Nie ma takiej możliwości, żeby ponad sto G działało na ciała ofiar katastrofy, co przyznał raport M A K u, i że byłoby to w wyniku uderzenia samolotu, który z niewielką prędkością zniża się do ziemi i uderza w podmokły grunt.
Pani redaktor, czy pani chce ze mną rozmawiać, czy pani sama chce jakichś swoich popisów tutaj bzdurać?
Przez...
To niech pani mówi sama i ja w takim razie żegnam was i odchodzę.
Ale to nie są bzdury. Ja, ja mówię o faktach, panie profesorze.
Proszę państwa, ja liczyłem, że tu będzie jakaś rozsądna rozmowa, ale widzę, że się przeliczyłem.
Dobrze.
Proszę mi wybaczyć, że na tym rozmowę zakończymy. Dziękuję za zaproszenie.
Dziękuję.